2 kwietnia 2005 roku zmarł papież Jan Paweł II. Tydzień później o 21:37, dokładnie w godzinie śmierci papieża, Polacy zdobyli się na gest, który nie ma precedensu w nowożytnej historii. W geście solidarności z Ojcem Świętym zgasili światło. Satelity należące do wielu państw sfotografowały to wydarzenie i odnotowały niespotykane zjawisko. Mimo spadku poboru prądu nad terytorium Polski kilkunastokrotnie wzrósł poziom energii. W pierwszej chwili naukowcy dysponujący pomiarami myśleli, że Polacy testują jakieś nowe źródło zasilania. Jeden z najwybitniejszych brytyjskich badaczy, Sir Edward Bisbee, wspierany przez Komitet Naukowy Uniwersytetu w Cambridge, po wielu miesiącach dociekań ogłosił, że w Polsce zdarzyło się coś, czego nie da się wytłumaczyć naukowymi teoriami. Pytany, czy był to cud, odpowiedział, że nie wierzy w cuda, ale wtedy w Polsce wszystko mogło się wydarzyć.